Euro-dolar po wcześniejszych dosyć mocnych wzrostach obecnie zatrzymał się na pewnym kluczowym poziomie, jest obecnie w okolicach jeden osiemnaście, gdzie cena konsoliduje się i powstaje pytanie, czy w najbliższym czasie powinniśmy spodziewać się wybicia z tej konsolidacji, a jeżeli tak, to oczywiście zawsze powstaje to kluczowe pytanie dla wszystkich uczestników rynku, w którą stronę jest większe prawdopodobieństwo, że się wybije. I o tym, czego powinniśmy się spodziewać na tej głównej parze walutowej, a jak również o tym, jak te zachowanie wpłyną na notowania polskiego złotego, o tym chciałbym porozmawiać z naszym gościem, Maciej Przygórzewski, główny ekspert walutowy, walutomat kropka p l. Dzień dobry, panie Macieju.
Dzień dobry.
Panie Macieju, pierwsze pytanie, jak pan widzi w ogóle sytuację na eurodolarze? Widzi pan tam, że któraś z sił jakby przyjmuje inicjatywę, czy raczej sądzi pan, że mamy po prostu standardową konsolidację po wcześniejszych dosyć mocnych ruchach?
Znaczy, mam wrażenie, że te osoby, które już chciały kupić, licząc na dalsze wzrosty, kupiły i tu jakby brakuje takiego trochę przysłowiowego paliwa do dalszego ruchu w górę. Z drugiej strony te osoby nie są zainteresowane sprzedażą na tych poziomach, są skłonne dalej trzymać tą pozycję, są skłonne ją podtrzymywać, w związku z czym też jakby nie ma takiego naturalnego powodu do jakiejś bardzo silnej korekty w drugą stronę. I trochę mamy taki impas, oczekując na pewne rozstrzygnięcia. W polityce amerykańskiej tak naprawdę za wiele nowego się nie wydarzyło, natomiast dzieje się coś, co spora część osób przewidywała, czyli takie ostatnie bardzo aktywne działania Donalda Trumpa pozwoliły mu delikatnie zmniejszyć nierównowagę. Natomiast to delikatne zmniejszenie nierównowagi powoduje, że znowu tak naprawdę wraca niepewność co do tego, czy tam się przed samymi wyborami prezydenckimi nie podzieją jakieś gwałtowne akcje mające jednak w ostatniej chwili przechylić szalę zwycięstwa na korzyść kandydata republikanów i zapewnić Donaldowi Trumpowi reelekcję. W związku z czym to jest taki jakby kolejny czynnik ryzyka, który powoduje, że rynki nie do końca wiedzą, co się będzie działo i wydaje mi się, że w tej chwili tak naprawdę wszyscy czekają na któregoś z dużych graczy, bądź na jakieś bardzo ważne, na jakieś ważne dane, żeby po prostu poprowadzić tą parę w którymś kierunku bardziej zdecydowanie.
Mhm. A patrząc na euro P L N, jak on obecnie się zachowuje, to widzi pan tam jakiś potencjał do umacniania się naszej rodzimej waluty, czy raczej jest to dosyć śmiała prognoza i stwierdzenie?
Znaczy na euro P L N jest nuda w tej chwili, umówmy się. Jakby pomimo tego, że rząd stara się dość mocno tematem Polski zainteresować w tematach pozagospodarczych, to jakby na euro P L N nie widać żadnej większej różnicy. Lepsze dane z Polski ostatnio, bo mieliśmy trochę takich, jakoś szczególnie nie wpłynęły na złotówkę. W piątek zobaczymy zarówno inflację, jak i produkcję, produkcję, przepraszam, wzrost P K B.
To jest taki moment, gdzie jeżeli tam się coś wydarzy, to faktycznie możemy mieć jakiś istotny sygnał, natomiast to, to są też takie dość ryzykowne dane, to są dane piątkowe, w związku z czym jakby po piątkowych danych inwestorzy mają jeden dzień, potem jest weekend, żeby to na spokojnie przetrawić. Ten ruch przeważnie przy takich weekendowych jakby yy, przemyśleniach i analizach on trochę gaśnie, w związku z czym tu też jakby nie spodziewałem się, że to będzie jakiś taki ruch, który rozpocznie jakąś dużą prawidłowość. Co ciekawe, jak już rozmawiamy o tej inflacji, pojawia się coraz więcej głosów, że ta prognoza, która mówi o długookresowym trzy przecinek jeden procent na koniec roku, nie uwzględnia czegoś takiego jak opóźniona konsumpcja, czyli wielu konsumentów, widząc co się dzieje na rynku, odłożyło pewne zakupy konsumpcyjne na kwartał, dwa, trzy kwartały później, nie wiedząc po prostu, jaką będą mieli sytuację gospodarczą, czy utrzymają pracę, jak to wszystko dalej będzie kształtować, w związku z czym ten wzrost inflacji jest trochę mniejszy, a z drugiej strony produkcja przemysłowa spada, w związku z czym przy relatywnie stabilnym rynku pracy, no bo to bezrobocie istotnie nie wzrosło, a dość dużym spadku produkcji przemysłowej będziemy mieli taką typową sytuację proinflacyjną, czyli przy bardzo podobnych mocach zakupowych społeczeństwa będzie po prostu mniej towarów, w związku z czym jest to jakby taki element, który powoduje, że możliwe jest jednak wystrzelenie inflacji powyżej celu inflacyjnego. Tu niektóre analizy mówią o czterech do pięciu procentach. To oczywiście nie jest jakaś tam hiperinflacja czy coś, tylko to jest po prostu jakby przebicie celu inflacyjnego i dość silny bodziec, żeby jednak przemyśliwać, czy to pod koniec tego roku, jeżeli sytuacja będzie oczywiście dobra, czy na początku przyszłego roku podwyżkę stóp procentowych, a to z kolei na pewno miałoby wpływ na euro złotego, ponieważ wzrost stóp procentowych przy stabilnych stopach procentowych w drugiej walucie powoduje, że waluta się umacnia, a bardzo wątpliwe jest, żeby strefa euro była w stanie podnosić stopy procentowe już na przełomie dwa tysiące dwudziestego i dwa tysiące dwudziestego pierwszego, tym bardziej, że nie udało im się tego zrobić wcale po kryzysie z dwa tysiące ósmego.
Mhm. Wspomnieliśmy na samym początku, że na euro-dolarze mamy konsolidację, na euro-P L N-ie, jak sam Pan zauważył, jest po prostu nuda, więc biorąc pod uwagę te dwie pary walutowe, ciężko powiedzieć, że na U S D P L N-ie widzimy jakieś niesamowite zawirowania, ponieważ U S D P L N jest po prostu krosem tych dwóch wcześniejszych wymienionych par walutowych. Natomiast poziom, wydaje mi się, U S D P L N jest bardzo ciekawy dla wszystkich osób zainteresowanych dolarem amerykańskim, chociażby też dla firm importujących ze Stanów Zjednoczonych, poziom trzy siedemdziesiąt. Myśli Pan, tak zbierając oczywiście wszystkie, patrząc na te pary walutowe pod kątem fundamentalnym, sądzi Pan, że to może być taki poziom, który bardzo będzie ciężko przebić, czy zważywszy na duże zawirowania związane z wyborami prezydenckimi, mo-, mo-, moglibyśmy nawet zejść poniżej tego poziomu?
Znaczy, moim zdaniem rozpatrywanie dolara z perspektywy ważnych wsparć nie jest jakby, znaczy jest dość ryzykownym konceptem. Po prostu moim zdaniem znacznie większe siły działają na eurozłotym, na eurodolarze i dolar P L N, nawet jeżeli będzie miał te swoje silne oparcie w poziomie trzy siedemdziesiąt, czy właściwie w okolicach trzy siedemdziesiąt, bo już zdarzyło mu się delikatnie przebijać ten poziom, to nie jest wcale powód, żeby silny ruch na euro-złotym czy na euro-dolarze nie, nie spowodował przebicia tego poziomu. Natomiast to jest coś, o czym już tutaj parę razy rozmawialiśmy. Moim zdaniem Amerykanie są skłonni poświęcić walutę w zamian za inne wskaźniki makroekonomiczne. I Amerykanie w pewnym sensie mogą dążyć do utrzymywania relatywnie słabego dolara. I to nie mówię o tym, że oni będą chcieli go tam usilnie dewaluować w jakieś tam okolice jeden trzydzieści, jeden czterdzieści, co oczywiście by gospodarce nie zaszkodziło w tej chwili. Natomiast moim zdaniem oni będą chcieli utrzymać tego takiego euro-dolara tak mniej więcej te dziesięć procent słabszego niż był wcześniej, no bo to po prostu bardzo mocno wspiera amerykański eksport, który, tak jak słusznie zauważyliśmy, jest po prostu atrakcyjny cenowo w tej chwili, bo te same towary w Stanach dolarowo kosztują tyle samo, natomiast jeżeli kupowaliśmy je za dolara po cztery czy złote czy cztery dziesięć, a teraz kupujemy je poza dolara po trzy siedemdziesiąt, to są po prostu te dziesięć procent tańsze. I jest to ważny jakby taki bodziec, który powoduje, że amerykańskie towary znów stają się coraz bardziej atrakcyjne cenowo, co przy konkurencji na przykład chińskiej elektroniki, która, umówmy się, szczególnie droga nie jest, natomiast jakby Amerykanie zawsze konkurowali jakością, no to jeżeli mogą dołożyć do tego jeszcze dziesięć procent ceny, to jest to ważny bodziec jakby w tej całej rywalizacji.
Spoglądając na parę walutową funt do polskiego złotego, obecnie znajdujemy się na poziomie cztery osiemdziesiąt sześć. Czy sądzi Pan, że biorąc pod uwagę wczorajsze chociażby dane wstępnych danych dotyczących produktu krajowego brutto z Wielkiej Brytanii, czy myśli Pan, że ten funt mógłby być jeszcze tańszy, tym bardziej, że cały czas żyjemy, no, chcąc nie chcąc, żyjemy w takim środowisku, gdzie bezustannie pada hasło Brexit, Brexit i chociaż w tym roku powinno się wszystko nieco wyklarować. Obecnie nie wiemy, tak na drugą stronę zmierzamy. Także e, oczywiście zdaję sobie też sprawę z tego, że ciężko patrzeć na G B P P L N bez spojrzenia na G B P U S D. E, byłoby mniej naiwne podejście. Natomiast jakby jakie jest pańskie spojrzenie na tę właśnie zestawiając z polskim złotym?
Znaczy, ja bym tutaj raczej zwrócił uwagę na pewną specyfikę tych negocjacji. Ostatnio dość głośno w mediach mówi się o konflikcie pomiędzy, w negocjacyjnym oczywiście, pomiędzy Francją a Wielką Brytanią. Wbrew pozorom z perspektywy Francji wynegocjowanie określonych rzeczy, jak między innymi coś, rzecz, która wydawać by się mogła kuriozalna, bo to jest dostęp do łowisk, to jest jeden z elementów, którym Macron stara się odbudować poparcie, które, no umówmy się, że pandemia gwałtownie mu zabrała. W związku z czym tutaj nagle okazuje się, że Brexit to nie jest tylko negocjacja między Unią Europejską a Wielką Brytanią, ale nagle bardzo ważny polityk formatu europejskiego stara się odbudowywać, odbudowywać poparcie w kraju, wykorzystując jednak pewne elementy tego, tych negocjacji. W związku z czym tutaj wydawać by się mogło, że w takiej sytuacji, gdzie już mniej więcej wszystko wiedzieliśmy, nagle pojawiają się takie dodatkowe elementy tła, i które po prostu mogą dość mocno wpływać na sam przebieg negocjacji. Natomiast no tutaj znowu mamy trochę taką sytuację, że sami Brytyjczycy też nie są zainteresowani obroną funta brytyjskiego przed samym Brexitem, ponieważ z perspektywy Wielkiej Brytanii lepiej, żeby ten funt stracił jeden do dwa procent nawet teraz, niż żeby stracił je po samej decyzji. Coraz więcej w mediach brytyjskich zresztą pojawia się takich informacji, że sytuacja zaraz po wyjściu z Unii Europejskiej nie będzie tak dobra, jak obiecywano, czy jak informowano w referendum brexitowym. I to nie są tylko informacje od polityków liberalnych. Te, te, tego typu wypowiedź ostatnio miał Nigel Farage, czyli jeden z liderów tego ruchu brexitowego, w związku z czym tam już jest trochę takie przygotowywanie tła pod to, że to nie będzie różowe. W związku z czym wydaje mi się, że raczej Brytyjczycy mogą wykonać kilka takich ruchów, które będą tego funta wcześniej osłabiać. No chyba że oczywiście pojawią się jakieś bardzo dobre dane, natomiast patrząc na to, co się wydarzyło ostatnio na rynku pracy i na reakcję samej Wielkiej Brytanii, sam, samego funta brytyjskiego, to inwestorzy również nie są szczególnie zainteresowani inwestowaniem teraz w funta na ostatnie miesiące przed Brexitem, tym bardziej, że mamy kolejny taki przyspieszony termin, czyli ten połowę października, która pada ostatnio w zapewnieniach, w związku z czym tak naprawdę gdyby ten termin miał być wiążący, w co osobiście wątpię, bo raczej przyciągną go do ostatniej chwili, no to mielibyśmy tylko dwa miesiące do samego rozwiązania, plus pamiętajmy, że ten termin byłby niesamowicie blisko terminu wyborów prezydenckich w Stanach Zjednoczonych, co powodowałoby, że mielibyśmy bardzo ciekawy początek czwartego kwartału w tym roku na rynkach.
Jeszcze na sam koniec, przyglądając się frankowi szwajcarskiemu, proszę powiedzieć, jak pan widzi obecnie sytuację na, no właśnie na tej walucie, która jest pewnego rodzaju takim barometrem strachu, tudzież ryzyka na rynku.
Znaczy frank szwajcarski ostatnio odrobił trochę, nie jest wcale tak silny jak jeszcze kilka dni temu, natomiast jeżeli tak sobie spojrzymy na ten taki, że tak powiem, zakres wahań od najniższych punktów, jakie euro posiadało względem franka do tych najwyższych, no to jesteśmy raczej w górnej połowie. Nie jakoś tam szczególnie wysoko, ale jesteśmy zdecydowanie w górnej połowie tego zakresu ruchów. W związku z czym tu widać, że inwestorzy może nie tyle, że nagle ufają w to, że ten kryzys mija, natomiast jakby dostosowują po prostu swój jakby taki poziom awersji do ryzyka. Czyli jakby widzą, że tak jakby tak duża ostrożność, którą wcześniej powzięli, nie jest zasadna, że można zainwestować trochę w bardziej ryzykowne aktywa, które będą przynosiły lepsze stopy zwrotu, niż trzymać środki w walucie, która jest ujemnie oprocentowana. Obligacje mają ujemną, długoterminowe mają ujemną stopę zwrotu, w związku z czym to nie jest tylko przechowywanie wartości, tylko ona ją realnie trochę zmniejsza, w związku z czym jakby inwestorzy, jeżeli się uspokajają na rynku, coraz mniej chętnie po prostu patrzą na tego typu inwestycje. To zresztą też widać po innych takich inwestycjach na trudne czasy, gdzie mieliśmy wyraźną korektę na złocie ostatnio, które spadło z tych swoich historycznych maksimów. I jakby no to jest po raz kolejny taka sytuacja trochę, że inwestorzy robią trochę taką przymiarkę w moim odczuciu, czy można już wrócić do takiego realnego inwestowania w te instrumenty, które powinny zyskiwać, jak gospodarka się będzie odbijać, czy trzeba dalej po prostu szukać jakichś alternatyw na krótkie, na trudne czasy. No i tutaj jest tak naprawdę cały czas wraca jak bumerang ten taki kwestia tego, czy i jak będzie wyglądała ewentualna druga fala na jesieni tej pandemii.
Panie Macieju, bardzo Panu dziękuję za tę poranną rozmowę. Moim i Państwa gościem był Pan Maciej Przygórzewski, główny ekspert walutowy walutomat kropka p l.
Dziękuję bardzo.